Kto zawinił?
Gdybym powiedział, że w ogóle nie mamy żalu, powiedziałbym nieprawdę. Może ten żal jakiś umiarkowany, bo nie chcę nikogo tłumaczyć, to już nie wróci. Sprawy na pewno nie było to zamierzone. Błąd, gafa, wina, absolutnie, absolutnie. Po tej tragedii na drugi dzień byłem na komendzie. Przypadek po prostu. Pani została przywieziona na przesłuchanie. Myśmy odbierali te rzeczy, gdzie policja, straż, wszystko skrzętnie zostało pozbierane, odbieraliśmy i wychodzimy. Zięć, wnuk, ja wychodzę. Drzwi są otwarte. Nie wiem, co mnie tchnęło, żeby się zatrzymać. Oczywiście, że przesłuchujący mnie znał. To nie miał powodu, żeby mi powiedzieć, żebym nie wchodził. Znał całą sytuację. I wszedłem. Nie wiem, kto mnie tam kierował, co mnie tam pociągło. Ta pani była w szoku. Była bardzo sfrustrowana, oparta. No ja tak stoję przy niej, podniosła oczy i mówi, a kto pan? Ja mówię, ojciec Janusza. No ona wtedy z tego krzesła osunęła się mi do nóg. Zaczęła krzyczeć, przepraszać, że zabiłam panu syna. No i co w takim momencie zrobić?
Prowadząca śledztwo tarnowska prokuratura postawiła zarzut niedopełnienia obowiązków przez Michalinę K. Kobiecie groziła kara więzienia. Świadkowie twierdzą, że wypadek ten stał się również dla niej życiową tragedią.
Po takim wypadku ciężko wrócić jest do tej wykonywanej pracy, a z drugiej strony niejako niezachowanie tych procedur zmuszają tutaj nasz zakład, czy zmusiły do podjęcia stosownych procedur, aby jednak pani opuściła tutaj szeregi naszych pracowników.
Mieszkańcy twierdzą, że to miejsce jest wyjątkowo pechowe. Zginęło tam już wiele osób.
Na rajdach ja się naprawdę o niego nie bałam. Nigdy nie wierzyłam, że jemu może się coś stać złego, że nad nim czuwa ta opatrzność, że jemu się nic nie stanie. Mimo tych wypadków on zawsze wychodził obronną ręką z tego. I tutaj w tej Rzezawie nawet by mi przez myśl nie przeszło, że w takim głupim miejscu, że może zginąć. Nigdy nie pomyślałam o tym, że jemu się może coś stać. Nieraz miał wypadki na tych rajdach, jak tu nawet samochód się mu palił blisko, niedaleko naszego domu, parę kilometrów przecież. I będąc na odcinku słyszę, jak kibice mówią, że Kulig się pali. A ja do niego od razu z takim oburzeniem. To jest niemożliwe, może się palić samochód, ale nie Janusz.
Jaka jest prawda?
Dla jednych winne jest miejsce i człowiek. Dla innych taki po prostu jest boski plan. Wszyscy zastanawiają się jednak, dlaczego w tym planie został uwzględniony człowiek, który miał przed sobą świetlaną przyszłość. Człowiek, który swoim życzliwym usposobieniem, dobrym sercem zjednywał wszystkich, których spotkał na swojej drodze.
Ja powiem o takim momencie, który dla mnie był szalenie przykry. Nigdy nie <laughs> spodziewałem się, że coś tak absolutnie przyziemnego i prozaicznego może być dramatyczne. To był moment, kiedy musiałem usunąć jego numer z telefonu komórkowego. Numer, na który dzwoniłem kilka razy dziennie przez 8 lat. I mówię, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, bo ktoś mógłby powiedzieć, że to jest coś tak prozaicznego i przyziemnego, że to się nie mieści w kontekście tragedii, która się stała, ale radzę wysilić wyobraźnię i pomyśleć, jak to wygląda, gdyby nas spotkało coś takiego.
Jego pasją były samochody i droga. Ironią losu okazało się również to, że to właśnie na drodze zakończył swoje życie.
Kierowcy rajdowi to są najbardziej bezpiecznie jeżdżący w normalnym ruchu kierowcy, bo oni doskonale wiedzą, jak to jest, prawda? I proszę zauważyć, że na tych imprezach, na rajdach, wbrew temu, co się mówi, to znikomy procent jest jakichś wypadków tragicznie kończących się. W związku z tym, jeśli już podróżują w normalnym świecie, normalnym, bo to jednak to są zawody, zmuszają ich do tak zwanej jazdy lekko nienormalnej, prawda, ekstremalnej, to oni są kierowcami bardzo bezpiecznymi, dlatego że kunszt jazdy opanowali często do perfekcji, no i wiedzą o konsekwencjach. I wiedzą, że spieszyć się nie należy. No to nic dobrego nie jest.
Zawsze przed każdym 13 tam jesteśmy, to nawet nie ma o czym mówić. Przed każdym 13 dnia miesiąca jesteśmy tam w Rzezawie na tym przejeździe. I jak słyszę pociąg o tej porze, często się zdarzało tak, że akurat przed tą godziną 18 tam jesteśmy, to normalnie dostaję gęsiej skóry i boję się tam. Mi się wydaje, że ten pociąg, że ja tam, że mnie zmiecie z powierzchni ziemi, że to jest taki straszny pęd i boję się tego miejsca.
Ja gdzieś w głębi duszy wierzę, że Że Janusz jeździ jeszcze w rajdach z nami. Ciągle z nami jest, jeszcze się z nim spotykamy, myślimy o sobie. Wielu, wielu, wielu kibiców wiernych ma, którzy kochają go, którzy na rajdach noszą transparenty. Janusz, jesteś z nami. To jest miara wielkości tego zawodnika.